A, znowu co? Znowu co? Znowu trip samolotowy, jak uprawiam się ze ździrą. Nowy hajs, nowy stilo, nowy swag, nowy... A jak do mnie mówisz, to uważaj, ha, mój pięć. Mam energii jak sela w zapasie jeszcze więcej na po dolary w hasie, a po kutasa to prędzej Jak ją trzymam w pasie, albo trzymam ją za ręce Ja przy kasie, a już nigdy bez Naładowany, suko, chociaż prąd już mnie nie tyka Potrafię sobie poradzić, młody ma czas na głośnika Chciał wejść tak wysoko, a się potknął i tyka Jakaś suka, której nie znam, pyta, czy puszczę jej nika. Jestem Kiedy było miło, nowy tryb samolotowy, jak uprawiam, sek zeździlo. Nowy hajs, nowy drilo, nowy słek, nowy bilo Nowy crash na Devilach, ale nie ufam Devila. Nowy track, nowy dilo, nowy staw, nowe kilo. Nowy tryb samolotowy, jak uprawiam, sek ze Mu, jak ty kuf, torbetę albo best, hey! Na nie galików, czy znowu mają pretensje Jak on się nazywa, kurwa, nie wiem, uf, A jak do mnie mówisz, to uważaj, hamuj pięte.